Niestety dzisiaj bardziej o dyskietkach niż o kablach, bo wszystkie kable mam zajęte. Nie palcie tego świństwa. Ja jestem vejin9, a to jest amator kabli. Zapraszam. Cieszę się, że was przybywa, bo pomysłów na takie sceny jak ta mam co niemiara. Niestety los znowu nieco pokrzyżował moje plany, ale przynajmniej jeden odcinek będzie na tyle krótki, że większość prawdopodobnie obejrzy go od początku do końca. Kto wie. W tym odcinku będziemy odczytywać na Amidze dyskietki, które były wcześniej zapisane na PC-cie. Miałem pewien problem, jeżeli chodzi o stację PC-ową, ponieważ mój komputer jest na tyle stary, że już można by było kupić nowy, a na tyle nowy, że już nie idzie do niego podłączyć stacji dyskietek. Nieco sceptycznie podchodziłem do zewnętrznych stacji na USB, ale wyłapałem, że u mnie w pracy jest taka stacja, więc nie obeszło się bez dorwania się do niej. Nagrałem parę dyskietek i zaraz będę je odczytywać. No to idziemy do Amigi. Więc może zacznijmy od tego, co mamy na dyskietkach. Z racji tego, że nagrywałem dyskietki pospiesznie, przez, no oczywiście ze względu na to, że byłem w pracy, a nie na wakacjach. Nagrałem 4 dyskietki, z czego na 3 dyskietkach znajdują się gry, z czego jedna nie działa na mojej Amidze, o czym się dowiedziałem później, sprawdzając to na emulatorze. I w razie czego jedną testową dyskietkę, po prostu z plikiem tekstowym. Tą tutaj na dzień dobry odrzucimy, gdyż nie śmiga na mojej Amisi. Wśród pozostałych dyskietek dwie są z grami, a jedna z tekstem. Ta z tekstem wygląda tak. No i zostały jeszcze te dwie. Przed wczytywaniem każdej kolejnej dyskietki będę pokazywał jej zawartość na PC-cie, razem mniej więcej z drzewem plików. Zawartość tych dyskietek będziemy na szybko kopiować do RAMu i odpalać z RAMu, bo jak wiadomo, jeżeli coś można skopiować do RAMu, no to już można później też skopiować to na dyskietkę.
Zaczniemy od wczytania dyskietki VSCOM. Tutaj nam się wczytuje Cross DOS. Jak widzimy, mamy zamontowane dwa urządzenia, DI0 i DI1. Odpalamy shella. Przesunę go sobie trochę niżej, żeby w razie czego było widać ikonkę. Zaczniemy na szybko od dyskietki z tekstem. Zaraz wyświetli się jej zawartość. Wkładam tą dyskietkę do drugiego napędu i właśnie wyskakuje nam df1 bat. Oczywiście dlatego, że jest to dyskietka w formacie MS-DOS, ale nie powinniśmy się tym przejmować, gdyż tutaj właśnie przechodząc zamiast do napędu df1, przechodzimy do napędu DI1. Wyświetlamy wszystkie pliki w środku. I jak widać, jest w środku plik tekstowy o nazwie chyba tekst testowy, o ile dobrze pamiętam. Jak widać, zgodnie z formatem MS-DOS nazwa została skrócona. Nie stoi to na przeszkodzie, żeby skopiować ten plik do RAMu i tam go sobie przeczytać. Plik został skopiowany. Przechodzimy do RAMu. Jak widać, jest on w dysku RAM. No i wszystko czarno na białym widać. Ten tekst jest tekstem testowym. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tą dyskietkę. Na drugi ogień idzie ta dyskietka. Na niej są trzy gry. Flipper, Bagitman i Donkey Kong. Większości widzów raczej niewiele powie nazwa Flipper. Natomiast na pewno jeżeli ktoś kiedykolwiek w domu miał Commodora, to na pewno skojarzą mu się nazwy Bagitman i Donkey Kong, gdyż to są porty gier, które znalazłem na Aminecie. Mamy grę skopiowaną, możemy teraz przejść do RAMu i ją odpalić. Wystarczy wcisnąć Fire i można próbować przegrać. F1.
No i ciekawe, jak daleko zajdę. Chyba nie będzie chciał skakać, co? No dobra, długo nie musiałem czekać na śmierć. Została nam trzecia dyskietka z grą Frantic Freddie. Dobrze. Więc mamy tutaj folder Frantic, czy też katalog. Przechodzimy do niego. Szukamy pliku wykonywalnego. Tutaj to będzie Franti ~1. Ta gra z tych czterech mi się najbardziej podobała. Proszę, coś mi się udało tutaj. No długo to nie trwało. I to by było na tyle. Wiem, że gdybym dysponował mocniejszą Amigą, mógłbym te pliki spakować do jakiegoś archiwum, żeby wtedy nazwy nie zostały naruszone, ale jak widać w przypadku tych gier nie stanowiło to większego problemu, odpalały się bez problemu. Foldery z tymi grami były przygotowane w taki sposób, że podobno wystarczyłoby je nagrać na bootowalną dyskietkę i one wtedy by wystartowały. Dodam też, że jeżeli dysponujemy odpowiednio dużą ilością RAMu, to możemy w taki sposób nagrywać obrazy ADF na dyskietki. Oczywiście jeden obraz musiałby być nagrany na dwie dyskietki w dwóch częściach, a potem połączony w jedną część na Amidze. Oczywiście dlatego, że dyskietki w formacie MS-DOS mają mniejszą pojemność niż te w formacie amigowym. I to by było na tyle. Ja jestem vejin9, a to był Amator Kabli. Cześć!